Siemano, witajcie tutaj Wojanito i dziś, tak jak wczoraj widzieliście, odkryliśmy skarb hakera. Wielki sejf, w którym chowa naprawdę bardzo dużo cennych rzeczy i te cenne rzeczy są nam bardzo potrzebne do tego, żeby uratować Nubka. To będzie kolejny nasz cel e, w roz, jakby w rozbudowywaniu się, w zbrojeniu się, żeby odwiedzić świat Nubka. Nubek nas ostrzegał, że w tym jego świecie, w sensie hakera świecie, jest naprawdę nieciekawie. E, mówił nam, żebyśmy się mocno przygotowali, więc na szczęście mamy tutaj rzeczy, które e, wyrzuciliśmy od hakera, e, kiedy byliśmy w przebraniu on. Spójrzcie, pełno totemów na nieśmiertelność. Mamy jeszcze jakieś dodatkowe chyba totemy gdzieś ukryte, e, bo ostatnio nam przecież dawał te totemy, e, tylko gdzie ja je odłożyłem, nie? Ojejku. Ej, widzowie, nie pamiętam, gdzie ja odłożyłem to, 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 totemy. A osiemnaście koksów mamy, więc jest git. E, no i słuchajcie, tak czy siak tam totemów jest znacznie więcej, więc e, musimy się skupić na tym, żeby właśnie je odzyskać, e, te wszystkie rzeczy. Zabieramy sobie szalkerową skrzynię, bo będzie nam potrzebna, żeby to wszystko tam przenieść. I słuchajcie, idziemy do Paliona. I u Paliona zaczynamy zabawę. Pójdziemy właśnie z Palionem do tamtego miejsca, bo potrzebuję e, drugiej osoby. Jednak sami widzieliście, że tych rzeczy tam było bardzo dużo, a my chcemy zrobić szybką akcję. O, tutaj mamy szalkerowe skrzynie, tylko pytanie, czy coś w nich jeszcze jest. Eee, tak, chyba coś jest. Uuu, taki jakiś syf, kompletnie niepotrzebny. To my to wszystko wyciągniemy sobie i odłożymy do jakiejś skrzyni. Hmm. Ja nie mogę, ja tu mam taki syf, widzowie, to jest taki syf. Ja mam taki piękny magazyn, a tu jest... No ochyda, ochyctwo tutaj, nic nie widać. Dobra, odłożę <laughs> tutaj coś w końcu, od tego w końcu mam ten magazyn. O, i tutaj też szalkerowa skrzynia. Jedna już jest pusta, druga... Ojejku, co ta druga ma? Co to są za rzeczy? Dobra, to wszystko leci do wywalenia, tak szczerze. Dobra, oprócz może tego. I diaksowa jakaś zbrojka, co to jest? Po co mi to? Diaksowej zbrojki to ja nie potrzebuję, gościu. O, nie wiem, czy to wyrzucić, czy gdzieś zatrzymać. Dobra, wyrzucę, bo potem mi to syfi, a ja mam tak dużo diaksów, że, że mi to niepotrzebne. Okej, no i tym sposobem właśnie mamy... A, jeszcze nie mamy. Jeszcze ostatnie tutaj rzeczy, które odłożymy sobie właśnie tutaj. O, właśnie w tym sposobem mamy dwa puste szalkerowe boksy, w których możemy sobie schować yy, fajne rzeczy od hakera z jego skarbca. Więc idziemy do Paliona, zrekrutujemy go, powiemy mu, ej Palion, mamy też niewidki dla niego swoją drogą. Powiemy mu, ej Palion, gościu, znam tajną skrytkę hakiera, więc będzie się działo. E, więc chodźmy już z bomby do niego. Palionowy będzie pewnie bardzo zadowolony, jak to tak zrobimy. O, pok pok, pok pok.
Kurde, akurat schodzę na dół.
Gdzie ty, Palion?
Tyle to jest, dzień dobry.
O, dzień doberek, panionowy.
Cześć, cześć. Cześć, cześć, co jest?
Cześć, e, słuchaj, e, Palion. Mam pewną, e, bardzo tajemniczą informację od hakera.
No.
W sensie, muszę zamknąć.
Misja?
Misja, misja, którą musimy wykonać.
Jaka misja?
Misja, dzięki której będziemy o krok bliżej do uratowania Nubka. Misja, dzięki której będziemy strasznie rozbudowani i myślę, że podbijemy świat hakera.
W jaki spo-, jaki sposób?
Nie, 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 chodź tu, bo on może podsłuchiwać, on nie może wiedzieć. Słuchaj.
To chodź na dół.
Odkryłem, odkryłem, panionowy, Skarbiec hackera, jego sejf, sejf, w którym trzyma pełno totemów.
On ma safe? Od kiedy?
Nie wiem właśnie, wczoraj znalazłem go na odcinku, normalnie się wkopał w jakieś miejsce, tam jest pełno pułapek, musimy bardzo uważać i słuchajcie, jak już, jak już tam się dostaniemy, to go okradniemy, więc Palion, musimy to zrobić.
Damy rada, Wojt, no my nie damy rady.
No wiadomo, to będzie napad na bank hackera. Masz jakąś szalkerową skrzynię?
Eee, no ci powiem, że będzie ciężko, bo już szukałem i nie było.
<laughs> Będzie ciężko, dobra, ale to ja mam jedną, więc mogę ci dać, proszę. Tylko się zastanawiam w takim razie, czy to na, na dwa razy w takim razie nie będziemy musieli zrobić, bo trochę nie mam też miejsca.
No.
Eee, zobaczymy, chociaż może nawet to wystarczy. A, to nie to, czekaj, <laughs> to, to, to.
O, nie tędy. No, to tak się zawsze też tak mylę, no.
No, e, mam też dla ciebie potki na niewidzialność, więc proszę. I słuchaj, podchodzimy do domku hackera, no musimy się rozeznać, co on tam robi.
Aha.
Jak będzie czysto, to wchodzimy, wiesz, z bomby wchodzimy.
A wiesz, kim ja byłem na początku Wojanowic?
A kim byłeś na początku, Wojanowic?
Włamywaczem.
Wow, Palion, co ty nie powiesz, serio?
No, ja już jestem wrodzony w to, nie wiem, czy wiesz.
Nie, no naprawdę? Nie musiałeś mi tego mówić, teraz będę musiał uważać na ciebie, jeszcze się włamiesz do mnie, to stąd masz tyle diaksów.
Mhm. A misja będzie zbyt prosta we dwójkę, nawet sam bym dał radę.
<laughs> Dobra, dobra, niech ci będzie. I, widzisz mnie? Widzisz mnie?
Widzę cię, widzę łopatę.
Łopata. Dobra, to słuchaj.
Łopałę.
O, dobra, już, już zdejmuję łopatę. Chodźmy rozejrzeć się, gdzie ten hakier może być, żebyśmy mogli go namierzyć.
Szukaj niku.
Właśnie.
Widzę go. On za, za domkiem.
Gdzie? A za domkiem? Dobra, dobra. O, a ja tam jest właśnie tam. Nie podchodź za blisko do niego, bo on zawsze jest wyczulony.
Co za ścieżka?
Tak jak moby. Na zapach chyba ludzi.
Aha, aha.
Patrz, widzisz, to jest w tym miejscu, co on to kładzie.
Trzeba to ukryć.
Jak to ukryć? Ej, patrz, on to chce ukryć jakimś bedrockiem.
A co jest tu pod wodą?
Właśnie też nie wiem, zrobił jakąś tajną bazę podwodną, w której nic nie ma.
Klatka? Wygląda jak klatka.
Widzisz? Dziwne. W ogóle mi się nie podoba, że on tyle bedrocka kładzie na Wojanowicach, a potem ten cały bedrock będzie stał. Nawet jak go pokonamy, to tutaj zostanie ten bedrock. Co wtedy z nim zrobimy? Trzeba będzie go jakoś zabudować ładnie.
To jest wszędzie, ja już nie wiem, gdzie tu nawet jest bedrock, wszędzie jest bedrock, stary, naprawdę.
No. No. E, dobra, on tutaj coś zabudował. Um, to jest właśnie w to, to miejsce, co nie? Tam, gdzie jest ta dziura, tam trzeba zejść. Tylko spójrzmy, on tutaj póki co pilnuje tego.
A gdzie ty jesteś?
E, no tak koło ciebie trochę latam.
A tu jest bedrock, jak tu nie ma jak zejść, stary?
Nie, nie biegaj tak szybko, Palion, bo on może to zobaczyć, nie?
Tu jest, tu jest bedrock.
No, no, ale spokojnie, tam się podkopiemy obok bedrocka. Troszeczkę zrobi, zrobimy taki tunel od boku. Jego, co on się tak, co to tutaj tak kręci?
A tu co tyle śniegu?
O, jak nawala, ty. Ej, zniknął! Ej.
Nie ma go?
No nie ma.
No to go!
Myślisz, że to jest dobry teraz moment?
No, no chyba idealny.
Ej! To, gdzie ty jesteś teraz?
Obok drzewa.
Widziałem gdzieś nick. Na dole.
Tu.
Czekaj, spójrzmy na dół, czy go czasem tam gdzieś nie ma. O, dobra, dobra, ja też jestem tutaj łopata. Dobra, słuchaj, to ho, wkopiemy się tą łopatą. Pyk, ja tutaj rozwalę to, rozwalę to.
Dobra.
Dobra, jestem, ready. A...
Tu zejść? A tu jest lawa.
Wiesz co? Zabuduję od góry. Ho, dobra.
I tu jest lawa na dole.
Czekaj, nic nie widzę, więc wezmę sobie pochodnie. O, no. Zejdź, skocz do mnie, skocz do mnie, do, na tego dirta.
Jestem!
Dobra, zabuduję to. No i słuchaj. Załóż sobie na wszelki wypadek zbrojkę.
No.
Okej, ale zaufaj mi. Trzeba to zrobić. Uwaga. trzy, dwa, jeden.
Nie, co ty zrobiłeś?
Jest! Dobra.
Au, au, au.
Stary, zdejmuj, zdejmuj.
Woda.
Albo nie, jeszcze nie zdejmuj, jeszcze nie zdejmuj, bo przecież palimy się. Do wody, do wody, do wody. O, dobra.
O Jezu, jaki tunel.
Dobra, zdjąłem. Tak, tak, tak. I teraz wiesz co? Teraz musimy pokonać ten parkour, słuchaj. Nie będzie kolorowo, bo jeżeli wpadniemy do, do lawy.
Gadasz z mistrzem parkour.
Ej, widzisz, tam są strzały, one cały czas działają.
O Jezu.
Dobra. Dobra, zakładam też zbrojkę w sumie, żeby nie zginąć.
To fruwamy?
Lecimy, fru, fruniemy, fruniemy, ale widzimy tylko nick hakera i od razu uciekamy, stary. O, dobra, udało się.
Dobra. Jaki ty co?
Dobra. No, musisz zrobić rozbieg, nie jest lekko.
No ja jestem mistrz parkour.
<laughs> Dobra, i teraz pa.
Kurde, jak to nawala.
Musimy teraz tutaj uważać.
Ile tu jest strzał?
No, bo to jest takie, nie wiem, to wygląda jak jakiś... E, jaki był taki film? Eee, Adventure. O! Widziałeś, dostałem!
Ała.
Dostałem dwoma strzałami, jakbym nie miał zbrojki, to już byłoby po mnie. Au! Znowu dostałem, stary. Trzeba tak uważać. Dobra, dobra, udało się. Dobra.
S.
A też dostałeś. Ile?
Dwoma.
Dwie strzały, ja trzy, więc wygrałeś.
Ale magazyn.
Magazyn, zobacz.
Ej, a to są drzwi?
Stary, to są, to jest właśnie skarbiec, mordo! To jest ogromny sejf!
To jest pod tym.
O, widzisz, widzisz? No, nie zauważyłeś nawet, stary.
Czekaj.
Ale to trzeba zrobić tak, że ten...
A, dźwignia.
No, no, no.
O ja.
Klikaj dźwignię, zobaczysz, co się stanie.
Dobra.
Pa.
Wow!
Zobacz, no! Otworzyło się przejście.
Zobacz, na co cię stać, a nie jeden raz.
<laughs> Co ty śpiewasz?
Słuchaj, słuchaj, jajaj.
Dobra, stary, to co?
O Boże, są te, jak to serca takie?
Nie rozwalaj tego, czasem nie dotykaj! W ogóle nie dotykaj.
Nie wiem, bo to walnie, ja wiem, to walnie.
Nie dotykaj nawet tej zbrojki, co jest tutaj, nie?
Ja wiem, bo to walnie, ja wiem, bo to walnie.
No, bo to walnie, stary, bo to walnie. Z...
Ty, ale co to są za... Nie jest jakiś giga ten.
Zobacz to. Zobacz na tej skrzyni, na której stoję.
Kurde, no niektóre...
<laughs>
O, o kurde.
No widzisz? Dobra, stary, bierzemy szalkerowe skrzynie i chowamy wszystko. Najważniejsze to oczywiście totemy na nieśmiertelność oraz koksy. To wszystko chowamy. Dawaj, stary, dawaj, stary, dawaj. Robimy to, robimy to, robimy to. Musimy szybko, bo jak hacker się dowie, to będzie po nas, nie?
Tylko to zbieramy?
Ej, czekaj. Coś słyszałeś, czy nie? Dobra, ja chyba nie... Trzeba to szybko robić, bo drzwi są otwarte. Jest, wiesz, jaki jest problem, jak on zobaczy, że drzwi są otwarte?
Dobra, ale co bierzemy jeszcze?
E, zbrojkę, zbrojkę, zbrojkę.
Zbrojkę.
Zbrojkę te po boku zbrojki, co są. Cyk, cyk, dobra, cyk, cyk, cyk.
Boku zbrojki.
Cyk, ale jazda, cyk. Odłożona, dobra, dobra. Sprawdzę, czy da się jeszcze tą zabrać w sumie. Cyk, da się.
No.
Dobra, to ja zabiorę. O, dobra, super, mamy to. Raz, dwa, trzy.
Da się.
Cyk. Zostawię mu dirta w nagrodę. <laughs> Ha, dircik, dobra. Sprawdzamy, co jest jeszcze w tych skrzyniach.
Dobra.
Witherowa róża chyba do niczego nie jest potrzebna. Obsydian nie wiem w sumie też do czego.
Ej, mam full, mam full.
Jeszcze ekwipunek cały sobie e, zawal, nie?
Mam dwie zbrojki.
A ja nie wiem, co stąd zabierać w sumie. Stąd to chyba już nic nie jest potrzebne. Czarny beton do niczego.
No są useless rzeczy.
Diaksy wezmę i emeraldy w sumie. Eee, I wezmę nether... Nie, to jest... Łe, to jest netheritowe złoże złota. Ja myślałem, że netherracku, jakby był netherrack.
Nie, nie, to, to się nie opłaca, ale ja wezmę sobie tego jeszcze, emeraldy, bo emeraldy są zielone.
No. Szmaragdy, no też sobie wezmę. Wiesz co, obsydian wezmę, bo obsydian się przydaje. Wezmę sobie go, pyk.
Też wezmę. O nie, wypadło.
Jeszcze tu. Ale jazda, ile tego jest? Dobra, coś jeszcze? O, jeszcze tutaj.
Dobra, mam.
Dobra. Jeszcze tu.
Na elegancko.
Ja nie mogę.
Dobra, uciekamy, stary, za długo tu jesteśmy.
No ewakuacja stąd, jasne. Dobra, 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 szybko, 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 szybko.
Dawaj.
Przeszedłem, dobra. Trzeba to, tak, zabudować, dobra. Ale pięknie, pięknie, dobra, dobra.
Git.
I wracamy. Co?
Wracamy.
Wracamy. Akcja udana, widzowie. Iś, dobra. Iś. Iś. Dobrze jest. Patrz, ani razu nie trafi mnie strzała.
A, a.
Ani razu.
Ała. Ała.
Trafiła cię, czyli ja tym razem wygrałem. Okej.
Ała!
Okay. O nie! Palion!
Misja nie może się nie udać.
Ile masz H P? Ile masz H P?
Jeszcze żyję. Tak, dam radę.
Chodź tu na... Nie, nie stawiaj nic, bo może zobaczyć, wiesz.
Dam radę, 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 dam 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 dam.
Postawiony budulec. Koksa se zjedz, mamy pełno teraz. Ale jazda, że spadłeś, czaisz?
O Boże, trzy serca.
Grubo. Tutaj też uważaj. Op, no właśnie. Dobra. Aaaa! No co za nie, no przypał jest palion, przypał. Gdybyśmy mieli z całą niewidką tutaj lecieć, to byłoby naprawdę niekolorowo.
Musi się, musimy się przestać palić.
O, dobra. Dobra, tutaj już zdejmuj e, zbrojkę.
Jest.
I słuchaj, mam plan, patrz na to.
Sia, sia, sia. No.
Co ja odkryłem. Tajne wyjście stąd.
Ja, to jest w jakimś tunelu?
Jo, no, jasne, że tak. Ju, ju, ju. Dawaj, tylko nie, nie sprawdzałem, co tutaj dokładnie jest, więc chodź jakoś, nie wiem, tutaj może przejdziemy sobie górą.
Biegnę.
Ej, nie wierzę, czekaj, co to jest? Czekaj, stary, czy to jest
Katiowe coś.
Katilandiowe coś? Co to jest?
Co to za tunel?
Ej, stary, co tam jest na dole? Sprawdzamy? A tam nie jest bedrock?
Bedrock.
Dawaj, sprawdzamy.
I lapis lazuli.
Ej, co to jest?
O Boże!
Ej, co my odkryliśmy? Ej, to jest jakaś kolejna tajna baza hakera?
Ej, komputer hakera!
Ja! Komputer hakera, co my odkryliśmy? Co tu się odwala?
To co, czemu to jest, jakie to jest wielkie?
Co tu jest, no? Co, co jest grane?
Ej, nie, nie powinna... Ej, widać cię!
Widać...
Mnie też.
O nie, dobra, dobra, piję, piję potkę, piję potkę. Dobra, yy, ewakuujemy się stąd, widzowie, ewakuujemy się, bo to jest jednak...
Dobra, spaduwa. Co to jest za miejsce?
To nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Ty, jak my mam się tam dostać na górę?
Elytra. Nie mamy elytry.
Nie mam też.
O Boże.
Trzeba się budować, trzeba to robić klasycznie.
Dawaj, budujemy się po prostu, podbudowujemy się e, różowym e, budulcem. Pyk, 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 tak, no, no.
Z drugiej strony idę.
I lecimy, widzowie. Ej, a co to my, co my odkryliśmy, widzowie? Napiszcie nam na dole w komentarzach, może wy ogarniacie, co to jest za miejsce. Pierwszy raz to widzę w ogóle.
Od kiedy to jest?
No i czemu to jest razem z y, różową we, jakby budulcem Kati? Czy to Kati ma coś wspólnego z tym? O, tutaj jest, czekaj. Tutaj coś widzę akurat. Patrzcie. Patrzcie, co tutaj jest. Mamy jakąś... A, tutaj się podkopaliśmy przecież. Dobra, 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 to idziemy górą. Z powrotem.
Lecimy w górę. A to jest na samym dole życia?
Cyk, cyk. Co? Co? Co ty powiedziałeś?
<laughs> Że jak jest bedrock, to on to postawił, czy to jest bedrock prawdziwy?
A no właśnie, nie wiem w sumie, czy to jest na samym dole życia.
Proszę się nie śmiać, bo ja tak powiedziałem dziwnie.
<laughs> Ej, nie, nie wziąłem dużej, do, dobrej ilości tego różowego budulca.
Jak to się długo kopie.
No, jeszcze trochę się pokopiemy. Mam nadzieję, że nie wykopiemy się idealnie na hakera, co nie? Uważajmy na to. Dobra. Jeszcze trochę tutaj zostało. Cyk.
O Boże!
O nie, o nie, tutaj nic nie ma. No, myślałem, że tam będzie jeszcze różowy.
Wodę znalazłem.
Ej, dobra, to zostaw ją, zostaw ją.
Dawaj, dawaj, dawaj. To jest pod domem hakera.
Lecę tam do ciebie, lecę, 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 lecę.
Weź to potem zaklej. Da wyjść?
Dobra, gdzie to zakryć? Czym? Wysz wyszedłem?
Tak.
Nie wiem, czy ja wyszedłem? Tak, dobra. Elo, nie mogę tego zakryć.
Tędy, tędy.
Zakrywam to. Dobra, zakryłem.
Tędy.
Którędy? A, tędy!
Tędy.
Ojejku, dobra, to idę tędy, no.
Tędy.
Dobra, ale jest ciężko, dobra, dobra. Płynę, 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 płynę. Jestem. Okej, co? Ej, domek hakera! Dobra. Daj budulec jakiś, stary.
Szybko wylot, stary.
Zabuduj to, zabuduj to z powrotem.
Stary, szybko wylot.
Zabuduj to! A, dobra, zabudowałeś, idę.
Nie mam bloków innych, stary. Nie, nie, nie wypadły takie.
Zdejmuję, zdejmuję, zdejmuję. Stary, dawaj do domku, dawaj do domku. <gasps>
<gasps> A, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Gdzie teraz?
Idziemy któryś. Inną drogą, inną drogą, inną drogą, inną drogą.
Ja idę, jestem przy twoim domku prawie.
On mnie czuje, on mnie czuje, ja to wiem, że on mnie czuje.
Mi się udało, stary, jestem przy twoim domku.
Już jesteś?
No.
On tutaj czegoś pilnuje. Dobra, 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 udało mi się. Ewakuacja teraz, widzowie, stąd, ewakuacja. Ej, ale grubo!
Jestem na S, stary, jestem na S. Stary, jestem na S.
Obrabowaliśmy go.
Jestem na S w twoim domu.
S, S.
Jestem na S się.
Le... <laughs> Jesteś palion na S-ie?
<laughs>
Jo, mój kolega jest na S-ie!
Ale luzak.
Dobra, stary, jestem na S-ie. Ej, jestem tu. Siema.
Nie, nie, zdobycie, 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 wygraliśmy życie.
Dobra, dobra, cho chowamy to.
Zdobycie, zdobycie.
Chowamy to. Do tych tutaj e, skrzyni. Ja tutaj gdzieś miałem skrzynię, gdzie była... Z... O, tutaj, pa. Ta skrzynia.
Gdzie?
Ona tutaj ma zamień na coś innego. Widzisz, ile ma totemów na nieśmiertelność? To jest coś pięknego. To jest coś pięknego.
Czy ty to widzisz? Czy ty to widzisz?
I jeszcze mam tutaj obsydian. Dobra, ja nie mogę, ile tego jest. Dobrze, pięknie. Widzowie, no pod nosem hakera go dosłownie obrabowaliśmy. I teraz się oczywiście nie przyznajemy, że to byliśmy my. Nie ma takiej nawet opcji.
Więc wy mu też czasem nie mówcie. Nie no, nie macie zresztą nawet jak i pewnie wiadomo, żebyście nas nie wydali. No jasny, że tak. Yy, no i co, widzowie, dzięki bardzo za oglądanie, subskrybujcie kanał, zostały nam cztery minuty niewidki. Eee, no i teraz co? Pewnie hacker się zdenerwuje, ale my, my nie mieliśmy z tym nic do czynienia. <laughs> Haha. Dobra, do zobaczenia, widzowie, w kolejnym odcinku. Elo.
Pozdro.
Pół!